Dzień dobry, witam Państwa w ten piękny, słoneczny, poniedziałkowy dzień. Dzisiaj chciałabym Was zainteresować tematem tak zwanej polipragmazji, czyli wielolekowości. Polipragmazja to jest zażywanie przynajmniej 5 medykamentów dziennie. Temat niszowy? No niezupełnie, bo aż 1/3 Polaków po 65 roku życia przyjmuje przynajmniej 5 leków jednocześnie. I często są oni nieświadomi wzajemnych oddziaływań, interakcji między tymi lekami, które przyjmują. I są to interakcje, które mogą być groźne dla zdrowia, ale i także dla życia. Temat ten poruszamy na naszym portalu Radioklinika. Wystarczy wpisać w lupce interakcje i wyskoczą Państwu artykuły dotyczące tego tematu. My niebawem przygotujemy też taką transmisję live, gdzie powiemy trochę więcej na ten temat. Zachęcam Państwa do śledzenia naszego profilu, tam pojawi się wkrótce wydarzenie. Dziękuję i życzę udanego dnia.